Topik i Topcia. <laughs>
Topciu! A co tutaj tak ciemno? Topciu! Bobby Boo! To ja, Topik! Topciu! Topciu! Co się tutaj dzieje? Czemu tu jest tak ciemno? Tak jakoś strasznie? Topciu, gdzie jesteś? Zapal światło, proszę!
Bu! Bu!
A ty to kto? Wynocha stąd! Ty potworze jeden ty! Topcia? Topcia, wiem, że to ty!
Zaraz, zaraz. Kto tutaj straszy mojego Topika? Topiku, spokojnie, jestem tu. Zaraz zapalę światło.
No dalej, no dalej zapal to światło!
Uwaga, uwaga! Kto straszy Topika? Ale jasno się zrobiło! Spójrzcie, kochani, to Bobby Boo!
Bobby Boo? No wiesz ty co? Tak mnie przestraszyłeś, że o mało się nie... No, dobra, czemu tak wyglądasz dziwnie? Jesteś schowany za pajęczyną i... Ue, co tutaj są za stwory i potwory?
<laughs> Topiku, wiedziałam, że uda nam się ciebie przestraszyć. Cześć, dzieciaki, to ja Topcia, a to mój braciszek Topik. A ten Boba za pajęczyną to oczywiście Bobby Boo. <laughs> Ja i Bobby Boo szykujemy się na Halloween.
Uuu, Bobby Boo, Halloween, Boo! <laughs> Ach, no tak, Bobby Boo przecież uwielbia straszyć <laughs> i robić psikusy też lubi. No tak, Halloween, Halloween, no dobrze, ja nie lubię Halloween, ale Bobby Boo po prostu je uwielbia.
Widzę, że Topcia i Bobby Boo bardzo się postarali, żeby było tutaj strasznie i przerażająco. Te pajęczyny, te pająki i ta dynia. Ale ta dynia, powiem wam szczerze, to mi się bardzo podoba. Jest to taka lampeczka. No, no, no. Nieźle, Topciu. Bobby Boo, a za kogo ty się właściwie przebrałeś? Bo wyglądasz jak Bobby Boo schowany za pajęczyną.
Bobby Boo, Boo!
Mało strasznie, ale wiesz co, Bobby Boo, może byśmy cię jakoś przebrali, pomalowali czy coś i wtedy będziesz wyglądał bardzo przerażająco.
Uuu, Bobby Boo, Boo!
<laughs> Słodziak z ciebie. No dobra, to pomyślmy, co by tutaj z tobą zrobić? Ja to się tam boję pająków, więc ta pajęczyna dla mnie jest trochę przerażająca, ale myślę, że nadal wyglądasz jak mały słodziaczek. Dlatego ściągniemy ci czapeczkę i zrobimy, och ty słodziaku, taką włochatą czapę. Takie wiesz, takie futerko tutaj u góry. Będziesz wyglądać trochę strasznie, ale też zabawnie. No i ta pajęczyna na pewno będzie wtedy do ciebie bardzo pasować.
Uuu, uuu.
No dobrze, Bobby Boo, przyczepimy takie czarne futerko o tutaj do twojej główki i może jeszcze trochę czarnego futerka tutaj z boku. Okej, będziesz wyglądać jak mały gorylek. <laughs> Może zrobimy ci wąsa? Z takim wąsem wyglądałbyś bardzo, bardzo zabawnie.
Anka, Bobby Boo nie ma wyglądać zabawnie, ma wyglądać strasznie. Nie, wiesz, to kanał dla dzieci, co nie? To lepiej niech nie wyglądasz tak strasznie, nie to żebym ja się bał, ale dzieci mogą się przestraszyć. Aha, tak, jasne. No dobra, Topiku, w takim razie zrobimy strój, który nie będzie aż tak straszny, no ale trochę straszny być musi. No dobra.
A według mnie Bobby Boo z tym wąsem wygląda naprawdę superancko. Ale tego futerka mamy tutaj zdecydowanie za mało. Myślę, że tutaj z boku jeszcze przyda się więcej futerka.
Pająki mają takie...
Takie puszyste nogi, więc może to będzie pan wąso-pajączek. <laughs> Tak właśnie, Bobby Boo, będziesz wąso-pajączkiem. Takiego pajączka jak najbardziej możemy położyć na twojej fryzurze, tylko trochę nie widać. Wiesz co? Mam jeszcze taką tasiemkę halloweenową, może z niej coś zrobimy. A, okej, to będzie twoja pajęcza peleryna. <laughs> Wyglądasz bardzo zabawnie. Naprawdę zabawnie. Przydałoby się coś jeszcze. Tylko co?
Cyna! Pajęczyna! Bobby Boo tę pajęczynę!
No wiem, ale ta czarna jakoś tak tutaj znika. Może zrobimy pajęczynę z czegoś innego. Mam, zobacz, coś takiego. W sumie to wygląda jak pajęczyna. Możemy to położyć na twoich włosach i wtedy doczepimy pająka.
Łahahaha!
Trochę tylko tutaj poprzycinamy, wytniemy takie jakby kółeczko i będzie ok. Mam nadzieję, że strój Bobby Boo wam się podoba, że wygląda chociaż trochę jak król pająków albo jak pająk z wąsem. <laughs> Dobra, myślę, że tak może być. Ok, nałożymy pajęczynkę o tutaj. A teraz na tę pajęczynkę możemy to zrobić przy pomocy dwustronnej taśmy klejącej. Przykleimy pająka. Mam, zobacz, Bobby Boo, takie duże pająki, ale mam też mniejsze. Co powiesz na mniejszego złotego pająka? O, on będzie do ciebie pasował.
Bu! Bu! Bobby Boo Chcę małego i dużego pająka!
<laughs> No dobrze, Bobby Boo, możesz wziąć sobie dwa pająki. Ja i tak nie przepadam za pająkami.
Bu! Bobby, bu!
Łoho, ho, ho, ho! Bobby Boo, wyglądasz naprawdę nieźle. To idealny strój na Halloween dla takiego bobasa jak ty. A teraz zgasimy światła i zobaczymy, jak wtedy strasznie i przerażająco będzie wyglądać Bobby Boo! Wow! Bobby Boo wygląda naprawdę strasznie. Uhuhu, Bobby Boo. Bobby Boo uwielbia Halloween. Bobby Boo jest szczęśliwy, więc ja również bardzo się cieszę, że udało nam się przygotować Bobby Boo. Fantastyczny strój dla Bobby Boo!
<laughs> Nasz słodziutki Bobby Boo! Wyglądasz wspaniale. Trochę zabawnie, trochę strasznie. A wy, kochani, macie już gotowy strój na Halloween? Idziecie zbierać cukierki? Och, tak bym chciała uzbierać całe mnóstwo pysznych cukierków. Bu! A! Och, Topiku, przestraszyłeś mnie. 1-1, na razie remis. Zobaczymy, kto kogo przestraszy więcej razy. Czy ja ciebie, czy ty mnie? Bu! Ła! Bobby Bu!
Oretki, baretki, oj, wąsik ci się odkleił. Słonka, koniecznie <laughs> zasubskrybujcie kanał Topik i Topcia, abyście byli na bieżąco z każdym nowym odcinkiem. Bobby Boo oraz inne bobaski The Bellies występują dla Was co sobotę na kanale Topik i Topcia. Jeśli dzisiejsza bajka Wam się podobała, koniecznie zostawcie łapkę w górę. Do usłyszenia, promyczki! Miłego dnia! Cześć!